Cisza, która słucha. Są chwile utkane w mistycznym świecie, rodzą się na granicy snu, spadają do serc perełką i dotykają nas bez dotyku. Samym spojrzeniem, lekkim poruszeniem wiatru. Są one w modlitwie snującej się gdzieś między niebem a ziemią. Chwile te podobne są do jaskółek ze źdźbłem trawy w dziobie, źdźbłem ze świata, gdzie czas nie istnieje, ze świata wieczności. Dotknęłam takiej chwili nieoczekiwanie. Może jaskółka upuściła swoje źdźbło trawy obok mnie? Może anioł na moment uchylił drzwi własnego świata? Jak ktoś bardzo spragniony, schowałam tę chwilę w sercu. Tajemniczy dar. Darem tej chwili była cudowna cisza. Nie próżnia, lecz cisza żyjąca, drgająca światłem, ruchem perełek wody, drobinami pustynnego piasku. Ta cisza słuchała, choć była milcząca. Pływała w niej moja szczęśliwa dusza, bez dotyku, bez słów, poznawała twórczą moc tej ciszy, moc miłości, pokoju i radości, prześwietlonej światłem ciszy. Przeminęła chwila, ten moment tajemniczego spotkania. Może jaskółka podniosła upuszczone źdźbło trawy, odfrunęła? Może wystraszył ją hałas budzącego się dnia? Nie straciłam jednak pamięci tego daru ciszy. Jest ze mną w milczącej bieli świętej hostii.